Witamy Was z tej strony Super Mafia Ursus. Mariusz jedzie, ja muszę się schować, bo wieje jak nic nie będziecie słyszeć, co mówimy. Mariusz chce wjechać do garażu. Haha. Tu mi kurwiesz. No i stop.
Dobry.
Dobry, dobry.
Idę jakiś klin podłożyć, bo to trzeba podłożyć, a tu mam, dobra.
Dobry panu. O, klin nawet masz. <laughs>
Na biegu, na hamulcu, ale ten. Dobra. Co ja teraz chciałem? Zaraz przyjdę.
A, zaraz przyjdzie, widzicie go. Tak, możecie zobaczyć, jak ciapuś się tutaj prezentuje.
Przyszła paczka.
O. O, co ty masz? Co ty masz? Weź sobie ten baniaczek może postaw.
Nie, to jest dobrze.
Tak? Bo myślałam, że tak wyżej byś miał. Lepiej by było do otwierania.
Paczka przyszła z częściami do ciągnika. Teraz pójdę po nóż i otworzę to.
Mhm.
I zobaczymy, co dalej, nie?
U nas wieje dzisiaj dosyć sporo. O, deszcz troszkę rano popadał, ale no nie za bardzo jeszcze. Tak, nie, nie, nie za dużo, nie za dużo. A teraz zaczęło wiać. No i tak wywiewa to, co napadało, tak sobie pomyślałam teraz. No. Coś tam szuka pewno Mariusz. Zobaczymy, co on tutaj chce. Tutaj się żeśmy zebrali, żeśmy się tutaj, ale Po co my żeśmy się tutaj zebrali, to ja nie wiem.
No zebraliśmy się tu, bo tata tam działa na ostro w garażu, a tam jest wiatr na dworzu, nie? I trzeba, trzeba tu teraz...
No, na dworzu, no. Jakoś trzeba się u- ukryć przed wiatrem.
Nawalił regulator ciśnienia powietrza w ciapie.
Mhm, no tak dalej wezmę, bo tam no. O, teraz już będę mogła lepiej otw...
I po prostu, po prostu to nawaliło i nie mogłem jechać do Kościerzyny ciapem, nie?
A, ty chciałeś ciapem do Kościerzyny jechać.
Ja. Mam zamówiony jeszcze wentylator. No jo, ale tu nie ma w tej paczce pewnie regulatora. Zaraz zobaczę. Głowica jest do sprężarki. Wentylator do sześćdziesiątki, ale zetorowski miał być. Zobaczymy, zobaczymy, czy to jest to.
No masz nóż, to po co masz ten nóż?
No nie wiem.
W ręku, żebyś się za... Wiesz, jaki on jest, on jest ostry.
No.
O, jest.
Jest to, co miało być, nie?
Mhm.
Ale nie ma regulatora na obrotów, nie? Y, obrotów mówię, regulatora ciśnienia.
No to nic tego tutaj nie, nie założysz.
Nie. No będzie można cofać z powrotem. Myślałem, że w tej paczce przyjdzie. To jest ze sklepu Maniek, nie? Koło Tucholi.
Mhm. No i, i ten, możesz wyjeżdżać wtedy ciapkiem, nie? A, chcesz sobie sprawdzić?
Chcę sprawdzić, czy to jest taka sama jak moja. Ja, to jest identyka. Identyko. Mhm.
No ale nie masz wszystkiego.
No nic, dobra. To tu nagraj.
Ko-
To, to trzasnęło, tylko że to jest od sześćdziesiątki. Od tej mojej.
to taki psikacz, czy, czy co, jak to się mówi na to?
To, to też kichacz ogólnie potocznie.
Kichacz.
I teraz słuchaj, to przyszło, bo to już miałem zamówione do mojej turbo, nie?
No.
sześćdziesiątki. I tata to wkręcił, słuchaj. I nie działa. Raz kichnie i koniec. I wtedy już syczy.
Aha.
Takie buble, te, takie buble teraz robią, nie?
O. To raz i, i ten, ojej.
Jak, jak nie przyjdzie ten z tego sklepu ta paczka, to, to zamówię gdzieś indziej i koniec. No bo to ja muszę mieć pneumatykę sprawną, nie?
No tak.
No.
No musi być to sprawne, a nie co, raz kichnie i koniec? O, zobacz, koty.
No. Napi- napiszę do właściciela dzisiaj, bo mam z nim kontakt, napiszę, czy, Czy już wysłał, czy nie wysłał, nie?
Mhm.
Koty się przynajmniej bawią, zobacz.
Koty się
Tam stoi motorek.
Tak.
Częściowo odkryty, już go tam testowałem w tym roku.
A widzę akumulator coś tam pod, masz podłączony, ładujesz, tak?
Jo. Akumulator miał za dobrze, miałem go zostawione w domu na, na zimę. Parę razy odpalił i teraz już za nie mógł, nie wiem co się dzieje. Może już swój wiek ma i zużycie, bo ja go nie kupowałem, on już był, nie?
No widzisz. No może tak, faktycznie. To, to, to te dwie części są, a te...
Dobra. Ciekawe co to jest za producent. No i taki, taki Andrzej też ma wiatrak, nie?
Mhm.
W swojej. Tylko że to będzie dopiero zakładane po, po malowaniu i tak dalej, nie?
Aha, to bo to jest wiatrak do, do sześćdziesiątki. No, no.
Tak, to jest do sześćdziesiątki. Tu masz, nagraj, wentylator.
Ktoś, no.
Elegancko. Na cztery łopatki.
Tam chyba nie będzie widać, wiesz, zbytnio, bo już...
Ale są cztery łopatki tutaj, nie?
Mhm, to nie widać, wiesz, z tej strony. Może tam jakbyś otworzył?
Nie, tam nie będzie też widać.
Też nie będzie, nie, nie.
No, także to, to, to sobie będzie leżeć, nie?
No to będzie musiało czekać. Koty się bawią i... Tylko teraz nóż weź, zanieś, oddaj tacie.
Dobra.
No i będziemy musieli chyba najwyżej kiedy indziej dokończyć, jak przyjdzie dany produkt.
No, no nic na to nie poradzę, nie?
No nie.
Bo ja to ogólnie domawiałem później, nie? Dlatego może dopiero, może dopiero w drugiej paczce przyjść, nie?
Aha, no właśnie.
Myślałem, że jeszcze w, ty, w tym limicie się zmieszczę, bo to dość...
No, no, że to wszystko razem.
Yy, ogólnie już w tamtym tygodniu to zamawiałem. Dzisiaj już jest środa, jo?
Mhm.
No.
Czwartek.
Czwartek? Dziś już jest czwartek, a ja w tamtym tygodniu to zamawiałem.
Czwartek.
I napisałem tutaj do właściciela firmy, czy, czy wysłał, czy nie, nie wysłał. No myślałem, że w tej paczce. No to widocznie przyjdzie w drugiej, nie? No ale to się zobaczy jeszcze.
Mhm. No jo.
No dobra, okej. Trzeba po...
A to możesz ten wentylator w ten kartonik położyć, bo jak to on jeszcze będzie czekał, nie?
No. Podług tego to trzymam.
No. I do domu i niech czeka.
Chyba będzie pasować, cztery otwory są. Gdybym tu miał jakiś oryginalny, to bym przymierzył, ale, ale tak na oko wygląda, że jest ok. Dobra, niech na razie to tu będzie.
Mhm.
O.
To do domu możesz wziąć sobie, powiesić teraz, wiesz, nad łóżkiem.
Jo.
Ty, no zobacz, jak się koty bawią. Jak ja mam wziąć koty, jak one się bawią? Zobacz, jak koty się bawią, o. Ja przestraszył.
No. Dobrze, że po śmieci byli to.
No, git.
No.
Weźmie się.
No to... No następnego wtedy.
No jo, ja wyjeżdżam i koniec, nie?
Jo.
No, myślałem, że będę coś tu kręcił, a, a nie?
Przyjechałeś po pracy, chciałeś coś zrobić.
Jo, jo, jo. No nic, dobra, dobra, okej.
No i to...
Tu jeszcze tacie muszę tu zanosić wszystko.
No kurde. O, bo tu jeszcze...
Trochę kluczy już wyniosłem, widzisz, żeby nie gadał później, że wynoszę. Muszę sobie jeszcze te duże kupić klucze. Wiesz, bo ja mam do dziewiętnastki z tego Tigera, nie?
No.
Rozumiesz, a ja potrzebuję jeszcze większe klucze, żeby tacie nie wynosić z warsztatu, nie?
Bo wtedy się, się denerwuję.
No, wtedy się denerwuję, gdzie jest mój klucz, gdzie jest mój klucz.
<laughs>
A to jest klucz znaleziony na, na glebie. Na działkach w Zblewie.
Hmm?
Znalazłem sobie ten klucz.
No to masz jeden większy.
Jo. dwadzieścia cztery, nie?
No.
Dobra.
Masz tam y, ten podstawione, uważaj. No to chociaż to po, posłuchamy, jak y, ciapuś chodzi i, i do następnego to trzeba będzie jakoś razem złożyć.